Miejsce, w którym sprawdzają się zespoły i sprawdzają się liderzy.
Jak w codziennym życiu, jak w każdej firmie. Lider, przewodnik musi dać nam siłę, musi dać nam energię do działania. I tutaj
No właśnie, i już na etapie wyboru tego człowieka, prawda, dzieją się niesamowite rzeczy.
tak, zgadza się. To już nasza rola, aby podzielić grupy, dobrać liderów, tych najmocniejszych, tych, którzy pociągną grupę i sprawią, że będą mieli jak najlepszy wynik.
Czyli to nie tylko sam zespół decyduje, ale też wy jako ekipa Arłamowa podpowiadacie, uczestniczycie w tym procesie.
Tak staramy się, wychodzimy często naprzeciw oczekiwaniom naszych gości, naszych grup, naszych zespołów, które do nas przyjeżdżają.
Dobrze, dobrze.
Podpowiadamy, zaplecze mamy imponujące, więc...
No macie 35 dziedzin sportowych, to jest naprawdę imponujące wewnątrz i na zewnątrz, jest w czym wybierać. A zespoły tak się właśnie buduje, prawda? Ludzie mogą poznać się od zupełnie nowej strony.
Oczywiście, że tak. Łamiemy bariery, odpoczywamy, pracujemy wtedy trochę innym klimacie, nie tylko biurowym.
A kiedy wracamy później do biura, to jesteśmy już innymi ludźmi, innym zespołem. O tym więcej na Arłamów Business Challenge. Będziesz, Patrycja?
Oczywiście.
29 czerwca do 1 lipca. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.